Siemanko, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy trzynastego lutego po godzinie czternastej i lecimy z kolejną prezentacją nowego nabytku. Lecimy oczywiście wraz.
Ze mną, no. Przedstawiacie jeszcze Sławek Vlog, jak już ten kanał jeszcze istnieje, ale już nieaktywny jest. No nie będzie Sławek Vlog, się ma internety.
Ale musisz zawsze być na nagraniu, więc...
Tak, no muszę, no bo jestem aktorem no, w tym, w tym filmie.
I źle to mówisz, jesteś właścicielem gospodarstwa rolnego.
No to powiem krótko. trzynastego lutego, podwyżki wszystkiego. Witajcie. <laughs>
<laughs> I ładnie się zaczęło.
Tak.
Także siema internety. I co? Lecimy do prezentacji Bobcata.
Tak. Bobcat trzysta siedemdziesiąt jeden?
Tak, M trzysta siedemdziesiąt jeden.
Tak. No już maszyna przepracowała te bodajże tysiąc godzin. No i tak wygląda. Jest ugnojona, ubłocona, ale codziennie pracuje i spisuje się dzielnie.
Jak? No przecież nowy nabytek, to jak miała się spisywać?
<laughs> No ona nie jest nowym nabytkiem.
No. A nowym nabytkiem jest...
Toś, no drugi Bobcat tutaj oczywiście, zobaczcie.
No.
Y, oczywiście troszeczkę...
Większy brat.
Tak, większy brat. Y, y, tylko jest tak, jest odświeżony. Y, troszeczkę go odmalowałem, bo, bo był trochę niemiły dla oka. No i kabinę my zdjęli, ponieważ jest troszeczkę wyższy. Y, od...
Tak, ale kabina oczywiście do niego jest.
Wszystko jest, tak, tylko schowaliśmy właśnie, żeby... Może podmaluję ją jeszcze albo coś, bo też tam troszeczkę odpada z farby już, więc...
Tak, chodziło tylko o to, żeby ją ochronić już przed takim totalnym zgniciem, zardzewieniem.
Nie no, yy, po prostu stała na polu widocznie gdzieś, no i, i się zrobiło, albo w chlewni, bo też nie mówię, że na, albo w jakimś innym czymś może coś pracowała w jakimś zgarnianiu, wygarnianiu obornika czy czegoś.
<laughs> Tak, yy, więc tak, Bobcat, nie wiem, czy mogę powiedzieć M sześćset czy sześćset, bo właśnie niektóre spotkałem się, że M sześćset i sześćset, także nie rozumiem, czy to jest jedno a to samo, czy tu są jakaś różnica, to M K jest jakaś różnica, no bo na przykład tutaj mamy M trzysta siedemdziesiąt jeden, a tu jest sześćset samo.
No. Nie, sześćset, nie wiem. Tak, na tabliczce jest. Kurde, tabliczkę zamalowałem, moglibyśmy sprawdzić, co tam było, ale dobra.
<laughs> No, no właśnie, ale no nic się nie dzieje. Słuchajcie, ładowarka, mini ładowarka Bobcat sześćset sprowadzona z Francji, wylądowała u właściciela w Wielkopolsce i stamtąd też została przywieziona do nas.
No, zakupiona przez nas
Zakupiona, tak, w ciemne oczy, <laughs> ale powiemy wam, że jesteśmy mega zadowoleni.
tydzień temu.
Przynajmniej ja i brat.
Brat dzisiaj trochę tutaj, no niby niedziela, ale trochę tak szarżował, chciał wypróbować, jak ten sprzęt chodzi, ale hydraulika i wszystko pracuje, no nie jest ziemsko. W porównaniu do, do tej, no to jest różnica, bo tutaj mamy hydraulikę na pasek, pompę, a tu już jest bezpośrednio inaczej jakoś to rozwiązane.
Mhm.
Może na, nie będę mówił jak, nie powiadam się, bo jeszcze, jeszcze dokładnie nie wiem tego, ale naprawdę chodzi nie ciężko.
Chodzi bajonia. Tak, tak.
Podwalałem nią zboże, jak, jak my ją kupili, to naprawdę łyżkę nabrała moment i kiper do przodu i ogień, i ogień, tam można podwalać, bawić się. No jak to z tymi lepszymi bobcatami jest na, na hydrostatach, ale to jest jeszcze wersja mechaniczna.
Tak. Za czym zaczniemy wyjaśniać, po co nam taki Bobcat i dlaczego znowu kupiony następny, czy się może tamten zepsuł, czy coś, to przejdziemy może do krótkiej takiej prezentacji, bo no cóż, Bobcat jest zakupiony z samą łyżką, tak jak teraz widzicie, nie mamy żadnego osprzętu do niej, ale będziemy tutaj coś kombinować. W sumie brat będzie kombinował.
Będziemy nad tym pracować. Będę, będę pracował, bo myślałem sobie, że se te ząbki troszeczkę przedłużę i będzie łyżko krokodyl, zrobię z tego, bo
Mm. No ale musisz najpierw jeszcze krokodyla zrobić, nie?
no, no muszę zrobić, no, no, ale, no ale mam jeszcze czas do wiosny, jeszcze zostało kilka tygodni.
Same zęby ci nic nie dadzą. No. Tak, ze względu na to, że mamy tutaj dość wydajną hydraulikę i to wszystko bardzo ładnie, płynnie pracuje, no to raczej jak jest możliwość zamontowania jeszcze, bo jest, mamy sekcję na wyjście na krokodyla, na zamykanie, no to pasowałoby to zrobić, żeby za jednym razem jak najwięcej zebrać, ze względu na to, że ona ma dość spore gabaryty, no bo, przepraszam cię bracie, ale popatrzcie sobie, tak ona wygląda z tej, z tej perspektywy.
No, metr, półtora metra, no tak się to różni. No.
No, a patrzcie na tą, no to
To nawet chyba jest, nie, nie całe metra, bo coś koło metra będzie.
ona ma dziewięćdziesiąt centymetrów, ale z, koła, a z kołami ma chyba sto coś, sto dziesięć czy sto pięć?
pięć albo dziewięćdziesiąt pięć. To może, niech będzie, ale w każdym razie, bo do koła, koła najważniejsze są koła, żeby nie jeździć.
Jakoś tak. Tak, bo jakby ona miała te koła wąskie typowo, jak na jakich też mogła wychodzić, to ona by wtedy miała ten swój metraż całkowity, równy.
dziewięćdziesiąt chyba, albo dziewięćdziesiąt pięć, coś takiego.
Tak, tak.
A ona ma te koła takie już szersze jak i ta, więc, no bo spotkaliśmy się, oglądaliśmy na Olixie takie ładowarki, trzysetki, trzysta dziesiątki, a nawet S siedemdziesiąt czterysetki to są chyba już wtedy na takich wąziutkich kółeczkach, nie wiem, czy to też oryginalne, czy nie, ale dużo, dużo takich ładowareczek jest na takich wąziutkich kółeczkach.
No. No. Mhm. S siedemdziesiąt też chyba były. Mm. No na pewno oryginalne, no bo gdzieś musiały też yy, zostać...
No bo felgi, bo felgi były też węższe, więc to wszystko było to oryginalne.
Tak, tak.
No, yy, tutaj znowu są takie opony też. Może to są oryginalne, bo widzę, że wszystkie cztery takie same są.
Ale jaki rozmiar nie da idzie odczytać, prawda?
Nie wiem, już nie będę teraz, bo ubłociliśmy to ostatnio i teraz jeszcze dzisiaj.
Chyba raczej.
Yy, yy, tutaj tę ostatnią oponę, co kupiłem nową, właśnie widziałem ładowarki z takim bieżnikiem, a to chyba różni się chyba tylko firmą, no nie, bo to Mitas, to jakaś inna firma.
Mhm. Tu mamy taki jakby rolniczy typowy ten bieżnik, a tu już jest typowy budowlany.
Tak. Budowlaniec.
No.
Ona tam ma chyba dwanaście albo czternaście P R, bo ja, bo ja to kupowałem nową, a zrobiłem mały błąd, bo mogłem kupić wszystkie cztery nowe zamówić, bo wtedy była dobra cena jeszcze.
Mhm.
No i to był mój jedyny błąd. Yy, no tutaj taka...
No przejdźmy tutaj bardziej do środka.
Yy, troszeczkę tam oczyściłem tylko papierem ściernym, troszeczkę tutaj poprzedni właściciel troszeczkę też tutaj tak popoczyścił, to Boschem chyba z tym.
Oczywiście
Ale nie wszędzie się podejdzie, nie wszędzie się da. Yy, Ale co się mogło, to się tam opomalowało. A dlaczego tak, jak to powie ktoś niechlujnie? No bo to i tak idzie do obory.
Właśnie, u nas raczej...
No i będzie wyglądała jak ta, no, obora, podwalanie obornika na płycie, no i, i się zrobi to samo co z tamtą. No
Tak, tutaj musimy już felgi malować i zakonserwować, bo jak widzicie, no obornik tak strasznie zżera i nie dość, że opony, to i felgi, bo, bo
tak, właśnie felgi, już lakier odpada miejscami całkowicie i te, rdza się robi, więc musimy to zrobić.
tak, bo to wszystko jest po prostu, no to jest azot i to wszystko tak po kolei niszczy, wpiernicza to wszystko, yy, dlatego też no ta ładowarka, którą tutaj mamy zakupioną, też mogła gdzieś już pracować w oborze albo stać w ogóle gdzieś w oborze i po prostu ją, no stało się z nią to samo, prawda?
I ten lakier, lakier po prostu odpadywał płatami coraz bardziej.
No. Albo gdzieś na budowie, po prostu gdzieś na jakimś składzie leżała i, i stała.
No. I mo mogła też, mogła ładować gdzieś jakiś kamień albo węgiel i stała na powietrzu i też ją też zżerało, no i...
No. Tak. Dobra, wyjaśnij, bracie, po części, od czego są te dźwignie, od czego jest tutaj ta skrzyneczka.
Dobra, skrzyneczka, no to tu jest starter oczywiście.
No. No.
Yy, kontrolka oleju, kontrolka ładowania, to chyba jeszcze o świecę. Nawet słychać, jak pompuje paliwo chyba.
No.
Dobra, nieistotne, zapala wszystko.
Fajnie, fajnie jest zrobione, no.
Tak, no dźwignie takie same jak przy tamtym. Przód, tył.
No.
Gaz. Gaz musimy trochę przykręcić, bo nam jak ruszamy, trochę nam spaduje. I przyspieszenie i zwolnienie oczywiście, tu jest bezpośrednio już, nie trzeba zmieniać pasków na szybsze, wolniejsze, tak jak w tamtej. Tylko mamy jeden pas duży, tak jak w Bizonie. Na tej samej zasadzie praktycznie to działa prawie.
Czyli jest na... Tam co tam jest? Wariator, tak?
Wariator, właśnie, to jest to słowo, które właśnie wypadło mi teraz z głowy.
No.
Na wariatorze, tu jest właśnie też na wariatorze.
On wariuje. <laughs> U nas akurat wariuje. <laughs>
Fajna sprawa, powiem, bo yy, brat jak tym jeździł, przyspieszył sobie, jechał szybciej, czas wolniej, jedziesz wolniej.
Tak.
No.
A system w poprzedniej mamy taki, bo nie wiem, czy widzieliście, czy nie.
Yy,
Eee, o, tu z przodu akurat pokażę. A tu mamy dwa e, koła. Jedno jest mniejsze, drugie większe. Tam mamy z tyłu chyba jedno, prawda?
tak.
Tutaj tylko zmieniamy na tym kole i mamy to właśnie te prędkości. Większe to jest wolniej, mniejsze to jest szybciej. No i no, tu jest taka dziwna zasada. U nas jest tylko na szybkim, no bo wiadomo, przejeżdżamy z płyty do obory.
Jakby to było bardzo wolno, no to bym, to byśmy się zanudzili, tutaj bym zaszło cały dzień.
Bo próbowaliśmy tak robić, to... Tu też jest właśnie ustawione, jak na razie mamy na, na wolnym, tak jak się zapalamy i ogólnie jeździmy, to też jest właśnie przerąbane.
Wyłożeje.
Jednak mój...
To jest bardzo wolno, więc trzeba, to przyspieszenie jest wygodniejsze, bo dźwignia do przodu, lecimy szybciej i po sprawie mamy.
Tak.
Yy, I kwestia tego...
Jeszcze inaczej mamy stópki. Przynajmniej to sterowanie, bo też nie, nie, nie widzieliście.
Aha, no właśnie.
U nas są tam normalnie na nogi, tu już jest troszeczkę inaczej to zrobione.
A widzisz, no i widzisz, tu jest podkrzywione, dlatego ta dźwignia była zacięta, bo jak my ją przyprowadzili, fajnie chodziła ten przód, no góra, góra, dół, ale Ta dźwignia mi się nie podoba, tutaj właśnie było za bardzo wciśnięte, to jest coś podkrzywione, właśnie musimy to księgiełko wyprostować.
Mhm. No.
I jak po prostu wziąłem na neutralny, czyli na tak jak teraz jest, na ten, nagle jeszcze szybciej zaczęło to pracować, bo tak to cisnęło ten, ten rozdzielacz, cisnął, cisnął też olej na tę trzecią sekcję, która na razie w tym momencie jest odłączona, no bo nie mamy siłownika ani krokodyla. Eee, no i co? Eee,
Może przejść jeszcze tutaj, co mamy pod tym.
o, takie siedzenko zdejmujące.
O!
No, mówiłem ci.
Kamera zebrała, ale to nic się nie dzieje.
O, troszeczkę.
O, i tu widzicie.
To jest ten cały system od tego, który pomalowałem pas.
Yy...
No. I to jest ten pas, to wszystko. Tam jeszcze...
Ale pas jest konkretny, kurde.
Tak, właśnie i ta jazda jest całkiem inna, bo nawet na wolnych obrotach Deutscha silnik.
Do, Deutz, Deutz, no. No, tu mamy akumulatorek.
Będzie skręcał. No i się skręca, no. Tutaj musimy to zrobić, bo to nie ma nawet takiej innej opcji, żeby to siedzenie jeszcze zrobić, bo to nie jest od tego, ani nic.
No.
Ale...
Przechodząc do tyłu, yy, mamy silnik Deutscha. Dwucylindrowy, yy, z, na przelocie, także...
Nie, ruła jest. I ten tłumik.
<laughs> A, no sorry.
Jest taki mały.
No.
Jest tłumiczek oryginalny, tylko że to, to już to widać się urwało komuś.
Tak, mamy tak, filtr powietrza, ee, dwa baki paliwa, jak widzicie.
Dwa baki paliwa.
Eee, czekaj, gdzieś tu jeszcze...
Dwa zbiorniki oleju, bo na dwie, dwie przekładnie.
No. Właśnie, dwa zbiorniki oleju.
No i tam jest, tam jest główny od hydrauliki, tutaj jest jeszcze od, chyba od oleju od silnika paliwowy.
Mhm.
I tu jeszcze taki mały chyba też paliwowy, taki, taki odstojniczek czy coś.
Też paliwowy to jest, bo to ciągnie. No.
No. Yy, co jeszcze więcej? No tu więcej nic nie ma.
Tak wam jeszcze pokażę mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Z tyłu prezentuje się tak. Brat to fajnie pomalował, fajnie zrobił. Razem z tymi korkami świetnie to wygląda od tyłu. Tam akurat z tyłu też mamy czerwone, tak jak oryginalnie. No tylko już tam z wiekiem
Tutaj, no tutaj nie ma tej ochrony oryginalnej, no jest takie wycięte z blachy, ale fajnie ten.
wydaje mi się, że to ładniej wygląda niż taka e, siatkowa.
No.
No i widać różnicę, prawda? Bo na wysokości jakby ta jeszcze miała ten tył trochę wyższy, no to byłaby równa z tą.
Tak, także to będzie chyba pracowała, będzie pracowała bez kabiny, bo mamy niskie pomieszczenia i to tylko służyło będzie do obornika też.
No. Jest, jest byk. Mhm.
Do jakiegoś tam najwyżej zboża podwalić czy coś takiego i błoto zgarnąć tutaj z betonu, bo widzicie co się dzieje.
Jeszcze
Teraz mamy zamarznięte, już trochę odmarza, ale raz jest tak, raz jest tak.
tak, jeszcze przypomnijmy, jak ta wygląda z tyłu. Widzicie, tutaj jest troszeczkę inaczej.
Już osmarkana olejem tym takim, bo już się zrobią, robią pewnie się nieszczelności, to nam już simmering trzeba będzie wymienić.
Tak. Tak.
Tu gdzieś się użygała już po prostu tyle.
Ale już przepracowała, już ma...
No mówię, ponad tysiąc godzin zrobiła u nas.
Na pewno.
Ja już to policzyłem, już czwarty rok będzie w tym skończony w czerwcu.
<laughs> Tak.
No.
I cóż.
Teraz może odpowiemy na krótkie te pytania z waszej strony, e, które też na pewno się pojawiały.
Pojawią, tak jest.
Pojawiały i, po, i pojawią, bo już zapowiedź widzieliście tej ładowareczki. Może tak, zaczniemy od pierwszej odpowiedzi.
Które pytanie się pojawi, a jeszcze się nie pojawiło.
Tak, na pewno się pojawi, po co nam kolejna mini ładowarka. Skoro mamy tego Bobcata i on cały czas pracuje, nie ma awarii, nic się z nim nie dzieje, także tu też odpowiadam już na kolejne pytania, bo na pewno byłoby, że czy się nie zepsuła, czy coś się z nią nie stało. Nie.
No, czy na razie nie, a czy po, po, powiedzmy sobie pokrótce, no bo yy, poważnej awarii nie było, ale usterka była jedna.
No.
To co yy, mówiłem na vlogu już raz o tym.
Tak. Raz było, że spadł łańcuch, bo urwał się.
Urwał, nie urwał się, a drugi raz przestało jeździć z jednej strony, już całkowicie.
Tak.
No bo ktoś tam też chyba pisał do ciebie o tym, że kupił taką i jeździ, nie jeździ do przodu i lewa strona.
Może nie kupił, może po prostu już ma i, i, i nie chce jeździć, że przyszarpuje.
Albo ma.
Podczas do tyłu jedzie elegancko, tak jak jeździła u nas, a do przodu już coś, jedna strona nie, nie jedzie tak jak trzeba.
No, bo przeskakuje łańcuch. Tak. No, bo przeskakuje łańcuch na zębatce już.
Tak.
I zębatka jest do wymiany. I u nas było to samo, zębatka po prostu zeszlifowała ją całkiem, zaczęło przeskakiwać, no i trzeba było...
Nie życzymy tego nikomu, bo rozbieranie i wkładanie, rozbieranie tego to jest... Może rozebranie jest jeszcze okej, ale włożenie na swoje miejsce wszystkiego.
No ale trzeba to zrobić, no bo tam tutaj jest skrzynia pod spodem. Zresztą pamiętacie, jak rozbierałem do łańcucha.
Mhm. Mhm.
Yy, I tam jest ta, ten, ta sprzęgła w skrzyni. No są tak jak w ciągniku, macie tarczki i wszystko. No i trzeba po prostu jeden ten kosz wyjąć całkiem. No i z bratem my się troszeczkę mordowali, żeby to wyjąć. Potem musiałem, no bo ja to robiłem sam, brat tam pomagał mi w doskoku jak ten, no jak miał czas przed pracą. I jak my to wyjmowali, musieliśmy wszystko poukładać sobie tak jak było, potem jak się to rozbierało to na części, żeby potem to złożyć, no nie?
Tak, bo to też trzeba trafić, no po prostu tam jest wszystko złączone na takiej śrubie, pamiętasz, na takim tym sworzniu. I to też trzeba było jedno scalić z... no.
Tak, bo to masz cztery kosze, no nie?
No właśnie.
I, i jest taka sprawa, że jak jedziesz do przodu, to tutaj jest takie regulatory są tam po tamtej stronie, pod tym, jeszcze pokażesz, nie wiem czy tutaj...
No i tu gdzieś chyba to było, tak?
O, są tutaj te śruby od regulacji.
No.
Jest wszystko brudne, no bo codziennie pracuję, a ja nie będę tego mył jeszcze na mrozie, żeby pokazywać komuś, no jak coś...
Nie, nie, dlaczego nie myjemy? Chodzi o to, że tu są paski. To jest zasada na tych paskach i to, żeby nie ślizgało, bo jak już namoczymy...
Ja raz przelałem, przelałem raz, nie raz, bak paliwa i poszło na paski i ślizgało i pasek do wymiany.
Nie, i, i już nie kombinujemy, nie ma, nie ma co.
No, tak.
Bo robimy sobie tylko na złość.
Y, tak, y,
A widłami nam się nie chce już wyrzucać obornika.
tak. No i tutaj jak do przodu dajemy, tam wyregulujemy to. No i one te tarcze się wtedy ściskają wtedy, żeby zabierały ten. No i macie wtedy, no żeby, żeby, żeby napędzały ten łańcuch.
Mhm.
To wszystko, żeby się napędzało i jeździło, jechało do przodu, więc jak wam już łańcuch przeskakuje, zaczyna tam już letko, co jakiś czas słychać jest to, jak ma pod obciążeniem, to znakiem tego, że już te zęby się już po prostu wyrabiają. No i po jakimś czasie pod tym obciążeniem coraz, coraz więcej, więcej, no i potem wyślizguje się, no i ma się
I powiem tak, lepiej sobie jak już rozbierzecie, sprawdzić wszystko, bo jak nie sprawdzicie, a złożycie, to Nie życzę już kolejny raz.
wszystko. No i To, to znowu, znowu, znowu rozbieranie.
No właśnie.
A części do tego, no ciężko jest z częściami. My to mamy dorobione, mieliśmy wycięte po prostu yy, tym, yy, kom, przez komputer wprowadzone było to tam na takim jednym zakładzie, no i oni to wycięli. On, ten, ten właściciel tego zakładu wyciął to nam na wzór starej, no bo yy,
Nie jest to może idealnie zrobione, jak powinno być, ale jest zrobione tak, że po prostu to działa jak trzeba, bo nie ma już żadnego tutaj problemu z tym.
ale grubsza zrobił.
Wszystko chodzi i oby jak najdłużej.
Tak. No i, i właśnie dla, dlaczego, i to jest, to jest właśnie odpowiedź na pytanie, dlaczego kupiliśmy drugą. Bo rozebraliśmy to w jeden dzień, objeździłem w drugi dzień wszystko, wszyscy mi się, wszystkie w sklepie z, z zachodnimi częściami do zachodnich, do zachodnich no, maszyn, kazali się skontaktować z dealerem Bobcata.
Mhm.
Bo oni to sprowadzą, jak nie mają na miejscu, no bo oczywiście nie mają, bo to już jest stary model, z lat chyba osiemdziesiątych. No i skontaktuj się, one się skontaktują z, z Bobcatem chyba w Stanach, no nie, bo to ze Stanów jest, z Dakoty, i sprowadzą to część, no to będzie szło chyba dwa tygodnie, czy ile.
A sama część będzie kosztować razem ze sprowadzeniem, z wysyłką?
Tak w dolarach to ciekawe ile. Y, y, właśnie, no pewnie można by się pokusić gdzieś u, u jakieś części używane, ale kto rozbiera taki sprzęt, jak on jest wartny kupę kasy, no nie?
Prędzej jak ktoś już e, kupuje uszkodzoną.
Kupi niesprawną, to robi ją i sprzedaje jako dobrą, no nie?
Nie... Tak, bo to jest sprzęt, który jest naprawdę wartościowy i chodliwy, nie?
Co się będziemy oszukiwać? Wystarczy wejść na O L X-a. Od dwudziestu czterech, pięciu do trzydziestu ponad tysięcy. Za taką ładowareczkę, tak?
Tak.
Za bobkacika małego, mechanicznego.
I nie ukrywajmy, jeśli chodzi o samego Bobcata, takiego ciężko znaleźć w ogóle, jakiekolwiek ogłoszenie, ale jak już znajdziemy, to cena powala na nogi, a jeśli chodzi o tą ładowareczkę, może coś znajdziemy, ale
A hydrostaty są jeszcze droższe. Ale nie, sześćset nie ma. Ile była sześćset? Jedna, pojawiła się teraz jedna też?
jeszcze tam coś widziałem, Sławek, ale no jest problem taki, że no cena powala, może to jest raz, ale stan też nie jest za cudowny.
Nie, mało. No.
No. Tutaj nie ukrywajmy też, w stanie kupiliśmy dość, jeśli chodzi wizualnym, masakrycznym.
Yy, kiepski, tak. Odstrasza, odstraszała.
Mają... Odstraszała.
Ale jeśli chodzi o mechanicznie, wszystko działa.
No, to jeszcze naklejka się mi tutaj wzięła. Już zacznę odklejać, bo stare naklejki dorwałem.
No.
Ale to cóż, nie macie co.
Musi nam Zenox przysłać nowe, żeby gdzieś obkleić jeszcze coś.
Tak. Polecam. <laughs> Zenox z kodem rabatowym AgroMaxxx. Nie no, śmieję się. Yy, I co? No po prostu jest ciężko dorwać. My, powiem tak, siedziałem, siedziałem dość długo na Olixie, patrzyłem, wypatrywałem. Jeżeli coś się też trafi, takiego w miarę, że cena będzie okazyjna i taki bobek się znajdzie, no to jest już mnóstwo telefonów przez innych ludzi, którzy po prostu znajdą, jak to się mówi, kupca jeszcze na takie coś.
Tak.
Bo to jest, jak to mówię, to towar chodliwy.
A no samemu jest ciężko gdzieś w ogóle się dodzwonić, żeby to po prostu coś kupić w miarę w dobrych pieniądzach.
No przeważnie się kupuje od, od handlarzy sprowadzone, bo rolnicy jak już mają, to rzadko kiedy sprzedają, chyba że wymienią na jakąś nową ładowarkę.
Mhm.
E, e, nie, no raczej, raczej kupują te multiwany, talery lub widemany, te takie przegubówki bardziej to są już, bo u nas raczej takich nie sprzedaż, nie, nie ma takiej sprzedaży.
Większą, nowszą, no może takie coś. No.
No chyba Avant sprzedawał jeszcze takie coś. Takie,
No, no, ale to już nie, to są takie stojące, to już bardziej to... To jest, są w dalszej sprzedaży nowe takie różne, ale to trzeba albo stać.
no, ale, no i też kosztują bardzo dużo pieniędzy, nie?
Tak.
A tutaj macie typowo jeszcze mechanik. No i właśnie to odpowiedź.
No. Odpowiadamy na pytania. Dobra, więc tak. Yy...
Dlaczego? A powiem wam pokrótce, bo właśnie jak, jak tam była awaria w tej skrzyni. Trzy dni stania.
No.
I co trzeba było?
<laughs> Łomem się chyba bawić tam.
Widełki yy, i łyżka do tura i wrzucać to do obornika.
No. A, o to ci chodzi.
No bo odpowiedź na pytanie, dlaczego, dlaczego my kupili drugą?
Zabawa. No tak.
Yy,
A jak wiecie, u nas to nasz obornika z samej obory jest dość spore, a gdzie tam jeszcze u innego bydła?
ci, co mają jeszcze większe hodowle, wiedzą na, najlepiej na ten temat, o co w tym wszystkim chodzi.
Tak.
Yy, jak nie masz tutaj wyciągów, nie da się zamontować, nie masz tutaj płyty, bo płyta musiała być tutaj na podwórku, no to wszystko jeździ tam z tyłu na płytę za stodołę, no nie, żeby to nie, nie było tego tutaj.
Jak to się je? <laughs> Hmm. Tak, tym bardziej, że ciągnikiem nie wjedziemy do obory.
Tak, więc, yy, więc, więc yy, w tym roku, w styczniu zapadła taka decyzja, że będziemy szukać niebawem jakiejś drugiej ładowarki w razie awarii tej.
My tu ładowarką teleskopową też nie mogliśmy wjechać do obory. Tak. A decyzja o zakupie już była tak naprawdę w tamtym roku.
No, no już w tamtym roku grudzień, listopad, grudzień, już by coś przemyśliwali, że jak jakaś kasę jakaś uskładamy sobie, to sobie jakąś kupimy y, ładowarkę, drugą na zapas, żeby była w razie czego.
Już były takie...
I mówię, a jak nie kupię takiej, to kupię może czterysetkę albo sześćsetkę w, w ostateczności, żeby była trochę większa, może i trochę więcej, więcej wnosiła.
Mhm. Ha, kolega, chodź tu!
Chodź Bobiczek, chodź. Chodź do kadru.
Mm, chodź, chodź, chodź kolego, chodź. No co? No chodź.
Bobik jajeczka zjadł i teraz się cieszy.
Hmm. Chodź.
Nie chce przyjść.
Tak, piękny, świeci się od jajeczek. <laughs> Speszył się, on wie o co chodzi.
No, idź, idź w cholerę.
No, no.
No, no i yy, tak.
To jest pierwsza sprawa. Boimy się, że będzie trzeba wyrzucać ręcznie.
Przeważnie awarie są, każdego sprzętu zdarzają się, jak jest naj, największy natłok pracy. Yy, I niech mi nikt nie mówi, że tak nie jest, bo tak jest.
<laughs> No.
<laughs>
Jakby wiedziało, kiedy ma się zepsuć.
Tak.
Żeby wnerwić człowieka.
No, więc, yy, więc yy, już do wiosny jesteśmy przygotowani, zrobię jeszcze krokodyla i oczywiście yy, gdzie nie wjedziemy, bo mamy, mamy mniejsze ten, to jeszcze najwyżej poszerzymy trochę wjazdy, żeby po prostu wjechać też tym sprzętem w razie. Nawet teraz by się przydało, tak jak będziemy uruchomimy tego już do obornika, będzie tym, tym jeździło, to tak, to, to mam usunąć te wycieki wszystkie, bo silnik jest zażygany, więc też potrzeba, te felgi musimy pomalować, więc jakby ta se stanęła tydzień czasu, Pracowalibyśmy to, będzie mogła pracować.
Ta będzie mogła pracować. No.
I, I o to chodziło to wszystko. A dlaczego nie nowa? No bo po prostu za te dwie i tak nowej nie kupimy. Jednej, żeby ona jeździła i, i ten.
Takie, jaka by nam pasowała, żeby tutaj też taka, no
A nam by pasowała właśnie. Ja bym wolał nie przegubową, wolałbym coś w stylu Bobcat. Skid Steera jakiegoś, no.
tak, takie coś. O, skid steer, ładnie się to teraz ujął.
No.
Dobra, druga jeszcze y, jest też odpowiedź na to pytanie, dlaczego jeszcze ten zakup? Bo ostatnio rynek trzody chlewnej stoi pod znakiem zapytania.
No.
I no, brat tutaj się nie chwalił, ale troszeczkę stado usunął. Można powiedzieć.
Zostało kilka sztuk.
Już yy, powiem tak, miejsca tam, gdzie kiedyś stała trzoda chlewna, zastąpił je teraz bydło, nie?
No, to za wyjście. No nie ma innego wyjścia.
No. I teraz trzeba powiedzieć sobie krótko. Skoro bydło weszło, bydło produkuje więcej obornika.
No więc y, będzie więcej sprzęt pracował, no. Taka prawda jest.
Dlatego też musi być sprzęt, który ten obornik po prostu będzie wywoził.
A nie ma kto wyrzucać obornika ręcznie.
No właśnie, trzeba sobie na to też pytanie odpowiedzieć samemu. Czy chce się zapierniczać samemu ręcznie, bo...
Czy, za, czy, zainwest, czy lepiej zainwestować te dwadzieścia trzydzieści tysięcy i kupić sobie ładowareczkę i sobie ulżyć trochę, bo to nie jest, że a kupiłem inwestycja, ona mi się zwróci.
Tak.
Nie, no ona to jest dla zdrowia, no przecież nie, nie będziemy tyrać kurde wiecznie. Nie, nie ma nikt takiego zdrowia, ja mam już kręgosłup troszeczkę też podłechtany.
No właśnie.
No.
I co? Kolejne pytanie, czemu taka duża? <laughs> A dlaczego nie? Bo miała być też taka mała.
No chciałem większą, no chciałem troszeczkę. Tak, ale chciałem, mówię, ciut, żeby była większa, bo jak będzie znowu na te paski, no to troszeczkę to taka lipa jest, bo więcej nie wejdziemy, bo nie weźmiemy, pasek szybko się zużywa, a mówię, żeby ta jazda też była inna, no to brat oczywiście w Janusz Ogrodzie wypatrzył taką, ona już troszeczkę lepiej jeździ, troszeczkę lepiej podnosi, więc jest taka.
Mhm.
No i, i miejmy nadzieję, że będzie, będziemy...
Że będzie najszybsza we wsi. <laughs>
Tak, najszybsza we wsi będzie. No, poza tym, poza tym mi się fajnie nim jeździ, a podnosi też, no i zobaczymy. Pokażemy kiedyś w pracy. Na razie tylko to jest takie pokazanie, omówienie.
Tak.
Wiem, że...
Jak tylko wjedzie do obory i będzie obornik usuwać, tak myślę, wydaje, że nagramy coś takiego jak podwalanie obornika z tyłu.
No.
Coś takiego, żeby wam pokazać, jak to hydraulika chodzi, bo hydraulika tu jest najważniejsza. Silnik pracuje bardzo ładnie, nie ma czegoś takiego, że o, skręcamy czy coś i on nagle uh, traci moc i się męczy, tylko po prostu to w miarę płynnie chodzi.
No.
Faktycznie gdzieś tam tych obrotów musi e, spaść, żeby...
Patrz, weź do góry na kamerę. Patrz, co się dzieje. Chemitrails.
Czyli?
No kurde, to u nas gazują, skurczysyny.
<laughs> A to patrz z drugiej strony.
No. Ja kurde czasami to wcale nie gazuję, a dzisiaj gazuję.
No.
No chcę to wykończyć.
No.
Jak nie Dawid, to z drugiej strony znowu ten od góry atakuje.
Goliat.
<laughs> Goliatek.
Nie Dawid to Goliat. No, dobra. No i jeszcze takie pytanie, dlaczego nie przegubowa? Ze względu na to, że mieliśmy już na testach przegubowe i w naszych pomieszczeniach jest problem z przegubową.
No. No, powiem wam, że nie chodzi o, o to w naszych pomieszczeniach. Mi się po prostu gorzej przegubową trochę jeździ. Trochę jest jakby wywrotniejsza, no nie?
No mamy tutaj nierówno wszędzie. Jest problem.
No i jest przechyłe pod górki, a to to. Mi się zdaje, że jednak jak te, te skid steery są, są po prostu tak dopasowane do tego, że ktoś, kto ma y, y, ten Bobcata, no bo u nas wszystkie skid steery to Bobcaty, czy to New Holland, czy Case, czy, czy ten, czy ten Gehl, czy jakieś tam inne, co tam są, te John Deere'ki, no, różnych tych marek jest Kubota, jest tych ładowarek, tych skid steerów, to, to wszystko to jest Bobcat.
Dobrze, to jest wszystko wyważone jakoś, kurde, no. Każdy mówi to samo, nie? Bobcat. No. Dokładnie.
Tak jak ktoś tam zwrócił uwagę, że w Anglii każda koparka, nie, nie wiadomo jakiej firmy, to jest tak J K, J C B.
O, no, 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 no.
To samo, no nie? Tak jak na szlifierkę kątową mówimy Bosch.
No.
<laughs> Tak, tak się przyjęło, no.
Tak się już przyjęło po prostu. I tak musi zostać. Słuchajcie, może jeszcze tak, e, pokrótce. Jak ktoś ma jakieś pytania, e, pytać, nie ma problemu. Jak my będziemy chcieli coś wiedzieć, to też będziemy pytać.
Będziemy pytać, no właśnie.
Zawsze ktoś coś pomoże. E, kwestia jest jeszcze tutaj taka, rozchodzi się, że e, mamy już dwa nabytki, bo pierwszym, jak widzieliście, był już na poprzednim filmiku. Kto nie oglądał...
W sumie to już trzy, to już trzy nabytki tej, tej zimy. Jeszcze samochód sobie kupiłem.
A, no właśnie, jeszcze samochód, sorry.
<laughs> Wystarczy do tych nabytków chyba.
Tak, mamy już trzy nabytki w tym roku. I słuchajcie, więc co? Mamy samochód, mamy siewnik do kukurydzy, mamy ładowarkę i powiem wam, że możliwe, że to jest nie koniec jeszcze nabytków, bo jeszcze coś się pojawi. Brat tutaj jeszcze rozmyśla. Wiadomo, trzeba sprzedać jeszcze najpierw to, co mamy, bo, bo no nie może tego sprzętu aż tyle być. I rozchodzi się o to, że prawdopodobnie to nie ostatnia prezentacja czegoś. Może w najbliższym czasie nic się jeszcze nie pojawi, ale może to różnie być.
No ja tak, ale no mówiłem właśnie o tej przyczepie, bo no zależy nam, żeby sprzedać i kupić, bo jak nie, nie, nie kupię przyczepy, dopóki nie sprzedam starej. A dlaczego? No bo po co mi dwie?
No.
No, no to i to już nie ma gdzie już czego postawić po prostu, no. Więc, y, więc y, pierw muszę... Ktoś tam się odzywa, no ale to jest tak, y, to jest tak do wielu, wielu osób, no, czasami ja dzwonię, a nie dojeżdżam. <laughs> No i tak jest.
<laughs> No właśnie.
No i pozostała kwestia nawozu, no bo wiadomo,
Nie mów, bo tacy ludzie są najgorsi.
wiosna, wiosna idzie, a nawozu jeszcze nie mamy, a coś trzeba będzie sypnąć, no to jest też duży wydatek, więc nie mogę sobie pozwolić na sprzęt za pięćdziesiąt sto tysięcy, bo
<laughs> No. A kto nas tego nauczył? Inni ludzie.
tak, nie ma, ani przyjeżdża.
Dzwonią, nie przyjeżdżają. <laughs> A człowiek czeka, umawia się na godzinę, a to <laughs> okazuje się, że nikt nie przyjedzie.
No właśnie, a człowiek czeka. Tak. No właśnie, więc, więc nie, nie mogę też y, kupować droższego sprzętu, bo, bo niestety Niestety też te nawozy trzeba jakieś kupić.
No.
No i dlaczego nie kupiłem nowszej na hydrostacie?
Ładniejszej.
No właśnie, bo, bo, bo dzwoniliśmy o, bo chciałem na hydrostacie, z, z bratem dzwoniliśmy o takie ładowarki, no to do handlarzy, no to a panie, silnik pracuje, hydraulika, ale słabo jeździ. No i zaczęliśmy się, albo jedna strona jeździ no normalnie, a druga coś tam nie za bardzo już, bo jak my zaczęli się dowiadywać i szukać tych hydrostatów, tego wszystkiego i jakie są tego ceny, no to ceny są po prostu takie, że jakby zrobić jedną stronę do jazdy, to można kupić całą ładowarkę taką. No i to jest, to jest ten problem. Ceny są kosmiczne.
<laughs> Czy warto?
No właśnie.
No.
Ja bym, ja bym po prostu może miał jakąś firmę budowlaną, no to to jest inna sprawa, to, to już można sobie kupić sprzęt konkretniejszy i pozwolić na jakiś ten remont, no ale to jest do, no to idzie do gospodarstwa, więc to ma zarabiać, no nie zarabiać, no to ma nie być, jakby to powiedzieć, mało, mało kosztowne w utrzymaniu.
Mhm.
No.
To co, widzimy się przy podwalaniu obarnika?
No i następny vlog chyba tak.
Następny vlog?
Chyba że się coś pojawi jeszcze innego, może coś nas zaskoczy samych. No. No cóż więcej, no cóż więcej, no widzicie, ładowarki są, są.
Co nas może zaskoczyć? Nowy ład.
No, o,
Kolejny nowy ład.
wszystko w górę.
No.
Ceny paliwa, jak ceny paliwa niby spadły, to, to wszystko, opowiem tak, to wszystko niby od pierwszego lutego jest niby tańsze, a jednak droższe.
Ale i tak, <laughs> i tak droższe.
Kurde. Jeden dzień paliwo było czy dwa tańsze, no i trzeba było to paliwo jakoś kupić i teraz znowu do góry idzie.
No.
A z nawozami to tak samo.
No, kurde, jest, jest problem.
Niby taniej, a jednak to wszystko jednak drogo.
Dobra, my się już rozkręciliśmy, także prawie pół godziny filmik. Myślę, że ktoś dotrwa do końca.
No. Nie no, pośmiać się trzeba, no nie?
Tak.
Eee, co więcej można więcej powiedzieć? No może ktoś, może dotrwacie do końca, posłuchacie tych głupot naszych bredni yy, i tyle. Yy, ktoś tam mówił, że siewnik w błocie postawiliśmy. No już siewnika nie ma, siewnik tylko był postawiony do prezentacji i schowany.
Ale... Tak. Ale w jakim błocie? Kuźwa, patrz. Jak wyschło.
Zamarzło, zamarzło wszystko.
Ale jak wyschło, nie?
No.
Gdzie tu macie błoto?
No.
No.
Już beton, beton widać.
Beton się już <laughs> pokazuje.
Nie, no bo brat, brat nawet tak z bratem myśleliśmy, żeby ten... Ja by to odmarzło, ale nie dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela, ale jutro można by z tego betonu to z tym nowym bobkiem zgarnąć, no nie?
No, nowy, nowym bobkiem. No.
No bo przeważnie tak to robiłem, że New Hollanda czy tam renówkę i łyżkę wyzgarnywałem i już było czyściutko i suchutko, no bo się to wozi to wszystko, a jest jak jest.
Mhm.
Dobra.
No.
Co możemy życzyć? No, nie szybkiej wiosny jeszcze, no bo my nawozu nie mamy, kurde, jest ten problem. Także życzymy, życzymy wam też nabytków jakichkolwiek.
Lepszych nowych nabytków.
Zawsze to jakiś nabytek to ucieszy człowieka, rolnika, no nie?
<laughs> Dokładnie.
No, także trzymajcie się, cześć i do następnego.
Na razie, hej.